Pomruki Prackiego. Zapraszam. Dzień dobry. Kolejny pomruk z cyklu Pieniądze. Po ostatniej audycji otrzymałem taki komentarz, wśród wielu innych. Otrzymałem taki komentarz: pieniądze szczęścia nie dają. Muszę przyznać, że wypowiedź ta, zwłaszcza w kontekście tego, o czym rozmawiamy, nosi wyraźne znamiona geniuszu i trafności, a przynajmniej luźnego aproposu. Czy my rozmawiamy o szczęściu? Rozmawiamy o pieniądzach. Komentarz tego typu w tym kontekście brzmi mniej więcej tak, jakby podczas rozmowy o na przykład zdrowiu ktoś stwierdził, a majteczki są w kropeczki. No, pewnie są jakieś. Podobnie pewnie pieniądze nie dają szczęścia, tylko że my tu nie rozmawiamy o tym, że żeby być szczęśliwym, potrzebujemy pieniędzy. Raczej rzecz w tym, że jeśli tych pieniędzy nie ma, to trudno jest być w pełni szczęśliwym. Pewnie, że tak. Są zawodnicy i pacjenci, którzy pozostawiają rodziny, dzieci, partnerów i zaszywają się w jakichś jaskiniach, w jakichś samotniach, po to, żeby nie były im w ogóle potrzebne pieniądze i po to, żeby uwolnić się od wszystkich doczesnych trosk i ciężarów. I być może są szczęśliwi. Czy to jest wyjście, które jestem w stanie zaproponować? Raczej nie. Raczej wydaje mi się, że przy całym tym kontekście, że pieniądze szczęścia nie dają, warto zwrócić uwagę na to, że jeżeli ktoś ma na utrzymaniu rodzinę, czuje się odpowiedzialny za zaspokajanie potrzeb materialnych swoich najbliższych, no to potrzebuje do tego pieniędzy. I jeżeli tych pieniędzy nie ma, to trudno jest myśleć w tym wypadku o szczęściu. A nawet wręcz przeciwnie. Taki człowiek może mieć głębokie poczucie niespełnienia, poczucie winy, wstydu, a to nie ma nic wspólnego ze szczęściem. Czyli powiedzmy, że o ile nie mówimy, że pieniądze to jest coś, co nam gwarantuje szczęście, o tyle brak pieniędzy, brak zaspokojenia potrzeb finansowych, fizycznych wyklucza w jakiś sposób poczucie szczęścia. Dlatego po prostu pieniądze są potrzebne. Podobnie jak odzież. Czy odzież daje szczęście? Może nieraz jak się kupuje fajny ciuch, to to poczucie szczęścia w człowieku wzrasta, ale Same w sobie ochędóstwa nie dają nam szczęścia, no ale są potrzebne. I podobnie właśnie jest z pieniędzmi. Już rozmawialiśmy podczas poprzednich pogadanek o tym, że często po prostu w sposób nieświadomy albo podświadomy realizujemy pewne scenariusze, które uniemożliwiają nam cieszenie się dobrami materialnymi, uniemożliwiają nam zarabianie pieniędzy. Takie przekonania, które głęboko w nas siedzą i my je urzeczywistniamy, my je realizujemy jak aktor odgrywający scenę według napisanego scenariusza i potem dziwimy się, a dlaczego nie mogę mieć pieniędzy? No bo powiedzmy, że jestem nastawiony na to, że trzeba mieć pracę. Trzeba znaleźć sobie pracę, trzeba utrzymać tę pracę. I mamy dużo pracy, fatalnie płatnej, bo mamy w głowie przekonanie, że potrzebuję pracy. Gdyby to zmodyfikować na zarabiam, nie pracuję, tylko zarabiam, bo sama praca, jeżeli nie jest dobrze opłacana, nie ma większego sensu. Zarabiam. Już zmiana tego szczególiku w głowie może pociągnąć za sobą, że zaczniemy postępować trochę rozsądniej, bo samo myślenie oczywiście to jeszcze nie wszystko, same jakieś tam wizualizacje, czary mary, to nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby robić, no ale robić co? Często ktoś mówi, powiedz mi, co robić, a ja już się do tego dostosuję i sięgnę po cel. Faktycznie to ma jak największy sens, ale jeszcze do tego wszystkiego dobrze jest w głowie sobie poukładać trochę, bo nieraz najzwyczajniej nie jesteśmy gotowi na to, żeby cieszyć się dobrami materialnymi, bo mamy gdzieś tam w tle przekonanie, że jak człowiek mało pracuje, a dużo zarabia, to na pewno jest oszust. I będziemy podświadomie wybierać takie zajęcia, w których utyramy się, upocimy. Będziemy mieli, owszem, poczucie własnej wartości w związku z tym, że wstaję o 5:00, idę do pracy, ciężko pracuję, wracam, kiedy już jest ciemno, ale z drugiej strony niewiele mi to daje poza poczuciem własnej wartości. Tak więc różnica jest pomiędzy pracuję i zarabiam. Dobrze, jeżeli to się jakoś koreluje ze sobą, jakoś ze sobą współgra. Czy na przykład bez pracy nie ma kołaczy, tak? Czyli jak się nie utyram, to nie mam prawa mieć. Poza tym jest mnóstwo takich różnych programów, programików, o których chyba rozmawialiśmy na poprzednich naszych spotkaniach. Ogólnie rzecz biorąc, Warto też pamiętać, że zacząć można od tego, żeby sobie pozwolić mieć. Pozwolić mieć. Zamiar w transurfingu, w technologii celu, zamiar definiujemy jako gotowość, by działać i mieć. No i o ile gotowość, by działać, to jest właśnie powiedz mi jak, a ja to będę robił, to jest łatwiejsze. O tyle trudniejsza jest gotowość, by mieć. Gotowość, by pozwolić sobie. Jak to ja? To dla mnie? To możliwe? Jeżeli jesteśmy wychowani w otoczeniu, w którym jest rzeczą pożądaną i wręcz godną pochwały ubóstwo, no to nie pozwolimy sobie na to, żeby mieć. Albo na przykład, jeśli wokół nas ktoś z naszych bliskich nie może sobie pozwolić na pewne rzeczy, a ja mogę, no to tak trochę nieuprzejmie z mojej strony w stosunku do nich, bo ja będę to miał, a oni nie. Taki sposób myślenia nie pozwala nam na to, by mieć. I będziemy nawet działając, nawet wykonując pewne ruchy, będziemy siebie podświadomie sabotować, bo ja nie pozwalam sobie na to, żeby mieć. Po prostu nie mieści się to w szablonie mojej rzeczywistości. Poszerzanie szablonu rzeczywistości to jest odrębny temat, którego uczymy się zresztą na warsztatach dość szczegółowo, ale w tej chwili chciałbym, żebyśmy zajęli się samym zdefiniowaniem zjawiska pieniędzy, bo do pieniędzy można podejść jako do wahadła, czyli pasożyta energoinformacyjnego, który to pasożyt nie działa na naszą korzyść, bo istnieje wahadło pieniędzy, ale można też do pieniędzy podejść jako do formy, postaci energii, która płynie. Zacznijmy najpierw kwestię wahadła. Wahadło to pasożyt energoinformacyjny, taka nadbudowa, która tworzy się w wypadku zaistnienia i rozpoczęcia działalności przez dowolną grupę, przez dowolną zbiorowość ludzką. I ten pasożyt czerpie energię o niskich wibracjach, tak zwaną negatywną energię, niektórzy tak to właśnie wolą określać. Czyli strach, obawy, zawiść, poczucie dyskomfortu. I rzeczywiście w związku z tematem pieniędzy bardzo często występują takie emocje, bo boję się ich nie mieć, boję się je stracić, Zazdroszczę innym, że je mają i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Z tym się wiąże bardzo dużo negatywnej, tak zwanej negatywnej energii. No i my tę energię oddajemy wahadłu pasożytowi. Pasożyt się cieszy i pasie brzuch swój energoinformacyjny. No a my w związku z tym, że formatujemy swoją energię, która przez nas płynie, do tych niskich wibracji i oddajemy wahadłu, nie mamy już energii na rzeczy pozytywne, budujące i dające nam poczucie spełnienia i szczęścia. Nie możemy skierować tej energii na swój cel. No bo po prostu ją oddajemy pasożytowi. Tymczasem, jeżeli podejdziemy do pieniędzy jako do energii, nie jako do celu. I teraz uwaga, zobaczcie, my nazywamy sobie te nasze spotkania technologią celu. Ten kanał się nazywa Technologia Celu. Czyli cel jest sprawą istotną. Chcemy sięgać po cel. Najłatwiej, najlżej, jak to jest możliwe, z zaangażowaniem najmniejszej ilości sił. Ale pieniądze celem nie są. I to jest pierwszy taki bardzo praktyczny błąd, który popełniamy, starając się o to, żeby mieć pieniądze. I tu znowu dygresja. Wszyscy ci, którzy twierdzą, że pieniądze są nieważne, pieniądze są nieistotne, myślenie o pieniądzach, zabieganie o pieniądze, myślenie o zarabianiu pieniędzy, w ogóle o dobrach materialnych, to sprawa niska, niegodna w ogóle człowieka duchowego i oświeconego. Bardzo proszę osoby, które mają taki pogląd, niech więcej po prostu nie przychodzą tutaj do mnie i niech nie oglądają tych bzdur, które ja tutaj opowiadam, takich nieduchowych i niskich. Ja opowiadam te rzeczy dla ludzi, którzy stąpają po ziemi i wiedzą o tym, że pieniądze są potrzebne, ale nie jako cel. Celem jest to, co możemy nabyć za pieniądze. Czy w takim razie pieniądze są środkiem do celu? Też nie zawsze. One mogą okazać się środkiem do celu, ale może się okazać, że cel uzyskamy przy pomocy całkiem innych środków. I pieniądz wtedy tym środkiem nie jest. Umówmy się, że pieniądz to jest energia, która płynie, z którą możemy się zaprzyjaźnić, współpracować i wykorzystywać wtedy, kiedy to będzie potrzebne. Pieniądze będą pojawiać się wtedy jako atrybut, jeżeli istnieje taka potrzeba. No bo zobaczcie, jeżeli moim celem jest na przykład zakup mieszkania, domu, czy nawet w przypadku niektórych o wiele skromniej, opłacenie comiesięcznych rachunków.
No to czy moim celem są pieniądze? Nie, moim celem jest posiadanie tego albo dokonanie opłaty. No ale pieniądze tutaj są niezbędne. Nie zawsze. O ile w przypadku opłat, no to inaczej się nie da niż przy pomocy pieniędzy, o tyle za posiadanie dóbr materialnych może nastąpić bez przepływu środków finansowych, bo może być to spadek, prezent, użyczenie. Bardzo różnie to się może rozegrać, więc myślenie na zasadzie potrzebuję określonej sumy pieniędzy nie jest do końca właściwe, dlatego że tak naprawdę nie potrzebujemy tej sumy pieniędzy. My potrzebujemy tego, na co chcemy przeznaczyć tę sumę pieniędzy. A czy to się wydarzy z pośrednictwem tej sumy pieniędzy, czy bez, w zasadzie mało nas interesuje. No przecież nie obrazimy się, jeżeli nastąpi taki splot okoliczności, że bez posiadania pieniędzy będziemy posiadać te dobra, które są naszym celem. Tak więc nie skupiajmy się na samych pieniądzach, a na tym, do czego one są nam potrzebne. I myślę, że to będzie taki pierwszy krok zmiany myślenia, pierwszy krok, który pozwoli nam na to, żeby zacząć pracować z energią pieniędzy. To jest energia. Nie powiem przecież, że potrzebuję iluś tam kilowatów energii elektrycznej. Ja potrzebuję, żeby działał mi ekspres do kawy, komputer, monitor, różne inne sprzęty, pralka, zmywarka i tak dalej. Owszem, do tego potrzebuję energii elektrycznej, to prawda. Ale celem dla mnie jest użytkowanie tych sprzętów, wykonywanie różnych rzeczy przy pomocy tych sprzętów. Energia elektryczna umożliwia mi to. I podobnie, jeżeli chodzi o pieniądze. Same w sobie nic nie znaczą. Zresztą sami dobrze wiecie, że określona suma pieniędzy może dzisiaj oznaczać jedno, a jutro o wiele, wiele mniej. Ale te dobra, które my nabywamy za pieniądze, to są te rzeczy, o których myślimy i na których chcemy się skupić. Czyli nasze cele to jest to, po co nam są pieniądze, a nie same pieniądze. I jeśli już tak zaczniemy myśleć o pieniądzach jako o atrybucie, niezbyt koniecznym, możliwym, ale atrybucie, jako o energii, przestaniemy się może trochę spinać i nastawiać na to, żeby mieć właśnie pieniądze, żeby posiadać określoną sumę tych pieniędzy. Od tego proponuję zacząć. Ustalić, czego ja chcę.
Pod względem materialnym. Możemy później pójść dalej i zastanowić się, kim chcę być, jak chcę się rozwijać, ale póki co mówimy o sprawach typowo materialnych. Czego ja chcę, co ja chcę nabyć za te pieniądze, o których myślę, na które się nastawiam. I poczuć, że mam nie pieniądze, te rzeczy, które chcę nabyć. Zamknąć oczy i pomyśleć, a jak to będzie, jak wsiądę do tego mojego nowego samochodu. Poczuć się, jak będę miał święty spokój, bo moje rachunki same się będą opłacać praktycznie. Będę mógł przeznaczyć moją uwagę, moje siły na realizowanie innych celów. Wchodzimy w ten stan, stan efektu końcowego. I przebywając w tym stanie, nastawiamy się na dostrzeganie otwierających się możliwości, otwierających się drzwi. I korzystamy z tych możliwości i z tych otwartych drzwi, które są dla nas najbardziej atrakcyjne, najłatwiejsze, najprostsze, które wymagają od nas jak najmniej siły i zaangażowania, które są dla nas najbardziej atrakcyjne i pociągające. Tak zaczynamy pracę z energią pieniędzy. A jeśli już o tym mówimy, to przypominam, jak po każdej mojej pogadance o pieniądzach, że przez sam fakt uczestniczenia w tej pogadance możecie zaoszczędzić, dlatego że każdy, kto powoła się na tę pogadankę w mailu do mnie marcinpracki@gmail.com, zresztą to będzie podane w opisie, każdy, kto się powoła, ma możliwość skorzystania z 20% zniżki na wszystkie warsztaty. Warsztaty są następujące: podstawy technologii celu, techniki TAFTI i nomen omen praca z energią pieniędzy. Poza tym trwa maraton, na który zapraszam, dlatego że on będzie obsługiwany jeszcze 80 dni po zakończeniu, więc każdy, kto teraz dołączy, jeszcze będzie w stanie go ukończyć spokojnie. No i zbieramy już chętnych na całkiem nowy, całkiem inny maraton zimowy, który rozpocznie się 23 grudnia. Piszcie na marcinpracki@gmail.com. Dziękuję bardzo za to, że byliście dzisiaj ze mną. Przypominam, skoro mowa o pieniądzach, że ja też bardzo lubię pieniądze i jeżeli ktoś chce wesprzeć ten kanał albo mnie po prostu, to linki są dostępne w opisie. Piękne dzięki, do następnego razu. Miłego dnia.